Arkham Radio zaprasza do wysłuchania audycji.
Uwagi dotyczące pisania historii niesamowitych. Howard Phillips Lovecraft. Tłumaczył Marcin Kaźmierczak. Korekta Karol Piwnic Klucznik. Czyta Karol Piwnic Klucznik. Realizacja Krzysztof Siwiec. Uwagi dotyczące pisania historii niesamowitych. Howard Phillips Lovecraft. Piszę opowiadania, aby sprawić sobie satysfakcję z wyraźniejszej, bardziej szczegółowej i stabilnej projekcji niejasnych, nieuchwytnych, fragmentarycznych wrażeń zachwytu, piękna i oczekiwania przygody, jakie wywołują we mnie pewne widoki krajobrazowe, architektoniczne, atmosferyczne i tak dalej. A także idee, zdarzenia i obrazy spotykane w sztuce i literaturze. Wybieram opowieści dziwaczne, ponieważ najbardziej odpowiadają one moim skłonnościom. Jednym z moich najsilniejszych i najbardziej uporczywych pragnień jest osiągnięcie, choć na chwilę, iluzji jakiegoś dziwnego zawieszenia lub naruszenia irytujących ograniczeń czasu, przestrzeni i prawa naturalnego, które nas więżą i udaremniają naszą ciekawość nieskończonych kosmicznych przestrzeni poza zasięgiem naszego poznania i analizy. Opowieści te często podkreślają pierwiastek grozy, ponieważ strach jest naszą najgłębszą i najsilniejszą emocją, a także tą, która najlepiej nadaje się do tworzenia iluzji przeczących naturze. Groza i to, co nieznane lub dziwne, są zawsze ściśle powiązane, tak, że trudno jest stworzyć przekonujący obraz naruszonego prawa naturalnego, kosmicznej obcości lub odmienności, bez położenia nacisku na emocje strachu. Powodem, dla którego czas odgrywa ogromną rolę w tak wielu moich opowieściach, jest to, że ten element jawi mi się w głowie jako najbardziej dramatyczna i ponura rzecz we wszechświecie. Konflikt z czasem wydaje mi się najsilniejszym i najbardziej owocnym tematem w całej ludzkiej ekspresji.
Chociaż wybrana przeze mnie forma pisania opowiadań jest oczywiście specyficzna i być może wąska, to jednak jest to uporczywy i trwały rodzaj ekspresji, tak stary jak sama literatura. Zawsze będzie istniał niewielki odsetek osób, które odczuwają palącą ciekawość nieznanego kosmosu i gorące pragnienie ucieczki z więzienia tego, co znane i rzeczywiste. Do tych zaczarowanych krain, niesamowitej przygody i nieskończonych możliwości, które otwierają przed nami sny, a które chwilowo sugerują takie rzeczy jak głębokie lasy, fantastyczne wieże miejskie i płomienne zachody słońca. Wśród tych osób są zarówno wielcy autorzy, jak i mało znaczący amatorzy, tacy jak ja. Dunsany, Poe, Arthur Machen, M R James, Algernon Blackwood i Walter de la Mare to klasyczni mistrzowie w tej dziedzinie. Jeśli chodzi o to, jak piszę opowiadanie, nie ma jednego sposobu. Każda z moich opowieści ma inną historię. Raz lub dwa razy zdarzyło mi się dosłownie spisać sen, ale zazwyczaj zaczynam od nastroju, pomysłu lub obrazu, który chcę wyrazić i obracam go w myślach tak długo, aż przyjdzie mi do głowy dobry sposób wcielenia go w jakiś łańcuch dramatycznych zdarzeń, które można by zapisać w konkretnych kategoriach. Tworzę umysłową listę podstawowych warunków lub sytuacji najlepiej dopasowanych do takiego nastroju, idei lub obrazu, a następnie zaczynam spekulować na temat logicznych i naturalnie umotywowanych wyjaśnień danego nastroju, idei lub obrazu w kategoriach tych warunków lub sytuacji. Rzeczywisty proces pisania jest oczywiście tak zróżnicowany jak wybór tematu i początkowa koncepcja. Ale gdyby przeanalizować historię wszystkich moich opowieści, możliwe, że z przeciętnej procedury dałoby się wyodrębnić następujący zestaw reguł.
jeden. Przygotuj streszczenie lub scenariusz wydarzeń w kolejności ich bezwzględnego występowania, nie w kolejności ich narracji. Opisuj je z dostateczną dokładnością, aby objąć wszystkie istotne punkty i umotywować wszystkie planowane zdarzenia. Szczegóły, komentarze i szacunki następstw wydarzeń są czasami pożądane w tych tymczasowych ramach. dwa. Przygotuj drugie streszczenie lub scenariusz wydarzeń. Ten w kolejności narracji, nie rzeczywistego występowania. Z wystarczającą dokładnością i szczegółowością zawrzyj tu uwagi co do zmiany perspektywy, akcentów i punktu kulminacyjnego. Zmień oryginalne streszczenie, aby pasowało, jeśli taka zmiana zwiększy siłę dramaturgii lub ogólną efektywność opowieści. Dodawaj lub usuwaj zdarzenia według własnego uznania, nigdy nie będąc związanym oryginalną koncepcją, nawet jeśli ostateczny rezultat będzie opowieścią całkowicie odmienną od tej, która została zaplanowana na początku. Niechaj uzupełnienia i zmiany będą dokonywane, gdy tylko coś zasugeruje je w procesie tworzenia. trzy. Napisz opowiadanie. Szybko, płynnie i niezakrytycznie, zgodnie z drugim narracyjnym streszczeniem. Zmieniaj wydarzenia i fabułę, gdy tylko proces stworzenia wydaje się sugerować taką zmianę, nie będąc związanym żadnym wcześniejszym planem. Jeśli proces tworzenia nagle ujawnia nowe możliwości dla dramatycznego efektu lub barwnej opowieści, dodawaj to, co wydaje ci się korzystne, wracając i łącząc wcześniejsze części z nowym planem. Twórz i usuwaj całe sekcje, jeśli jest to konieczne lub pożądane, próbując różnych początków i zakończeń, aż do znalezienia najlepszego połączenia. Upewnij się, że wszystkie odniesienia w całej historii są dokładnie pogodzone z końcową wizją. Usuń zbędne elementy, słowa, zdania, akapity, całe epizody lub ich fragmenty, zachowując zwykłe środki ostrożności dotyczące łączenia wszystkich składowych.
cztery. Przejrzyj cały tekst, zwracając uwagę na słownictwo, składnię, rytm prozy, proporcje części składowych, subtelność tonu, wdzięk i łatwość przejść w tekście od sceny do sceny, od powolnej, szczegółowej akcji do szybkiej i pobieżnej sytuacji i odwrotnie. Efektywność początku, zakończenia, punktów kulminacyjnych i tym podobne. Suspens i imersywność, wiarygodność i atmosferę i różne inne elementy. pięć. Przygotuj schludny maszynopis, nie wahając się dodać ostatecznych poprawek tam, gdzie wydają się one potrzebne. Pierwszy z tych etapów jest często czysto umysłowy. To zestaw warunków i wydarzeń opracowywanych w mojej głowie, dopóki nie jestem gotowy do przygotowania szczegółowego streszczenia wydarzeń w kolejności narracji. Zdarza się też, że zaczynam nawet pisać, zanim jeszcze wiem, jak rozwinę pomysł. Taki start tworzy problem, gdzie pomysł trzeba umotywować i rozwinąć. Istnieją, jak sądzę, cztery odrębne typy opowieści niesamowitych. Jeden wyrażający nastrój lub uczucie. Drugi wyrażający koncepcję malarską. Trzeci wyrażający ogólną sytuację, stan, legendę lub koncepcję intelektualną. A czwarty wyjaśniający określony obraz lub specyficzną sytuację dramatyczną, bądź też punkt kulminacyjny. Opowieści niesamowite mogą być też pogrupowane w dwie przybliżone kategorie. Te, w których niezwykłość lub groza dotyczą jakiegoś stanu lub zjawiska, i te, w których dotyczą jakiegoś działania osób w związku z dziwacznym stanem lub zjawiskiem. Każda dziwna historia, a konkretnie mówiąc horror, wydaje się zawierać pięć określonych elementów. A. Jakiś podstawowy, leżący u podstaw grozy lub anomalii stan, byt, et cetera. B. Ogólne efekty lub nośniki grozy. C. Sposób manifestacji, obiekt uosabiający grozę i obserwowane zjawiska. D. Reakcje adekwatne do grozy oraz E. Specyficzne efekty grozy w odniesieniu do danych okoliczności.
Pisząc opowieść niesamowitą, zawsze bardzo starannie staram się osiągnąć odpowiedni nastrój i atmosferę, położyć nacisk tam, gdzie jego miejsce. Nie można, z wyjątkiem niedojrzałej papki literackiej, przedstawiać relacji o niemożliwych, nieprawdopodobnych lub niepojętych zjawiskach jako zwyczajnej narracji o obiektywnych czynach i konwencjonalnych emocjach. Opisywanie niepojętych zdarzeń i warunków ma szczególną trudność do pokonania, a można to osiągnąć tylko poprzez zachowanie starannego realizmu w każdej fazie opowieści, z wyjątkiem tej, która dotyka danej osobliwości. Musi ona być potraktowana bardzo sugestywnie i świadomie, z uważnym narastaniem emocji. W przeciwnym razie wyda się płaska i nieprzekonująca. Będąc główną osią opowiadania, samo jej istnienie powinno przyćmić postacie i wydarzenia, ale te muszą być spójne i naturalne, z wyjątkiem momentów, w których stykają się z osobliwością. W stosunku do centralnego fenomenu postacie powinny okazywać te same przytłaczające emocje, które podobne postacie okazywałyby wobec takiego zjawiska w prawdziwym życiu. Nigdy nie należy traktować fenomenu jako czegoś oczywistego, nawet jeśli bohaterowie mają być przyzwyczajeni do niego. Staram się wpleść atmosferę respektu i zachwytu odpowiadającą temu, co powinien czuć czytelnik. Zwykły styl rujnuje każdą poważną fantastykę. Atmosfera, a nie akcja, jest najważniejszym wymogiem opowieści niesamowitej. W rzeczy samej wszystko, czym dziwna historia może być, to żywy obraz pewnego typu ludzkich nastrojów. W momencie, gdy stara się być czymś innym, staje się tania, głupia i nieprzekonująca. Główny nacisk należy położyć na subtelne sugestie, niedostrzegalne wskazówki i dotknięcia wybranych szczegółów, które wyrażają odcienie nastrojów i budują niejasne złudzenie dziwnej rzeczywistości tego, co nierealne.
Unikaj pustych opisów, niewiarygodnych zdarzeń, które nie mogą mieć żadnej treści ani znaczenia poza utrzymującą się chmurą koloru i symboliki. Są to zasady, których świadomie lub nieświadomie przestrzegam od czasu, gdy po raz pierwszy podjąłem się poważnego pisania fantasy. To, czy moje rezultaty są dobre, można się spierać, ale jestem przynajmniej pewien, że gdybym zignorował czynniki wspomniane w ostatnich paragrafach, byłyby one znacznie gorsze niż są obecnie.